Na czworaka. Dłonie ułożymy na szerokość naszych barków, kolana na szerokość naszych bioder. I w lordozie automatycznie macie już wygięty kręgosłup. I to będzie Wasza pozycja podstawowa, czyli nasza pozycja do wdechu. Unosimy tylko głowę do góry i podkurczamy palce stóp. Teraz przy wydechu stopy ściągamy palce do tyłu, czyli staramy się te stopy dociągnąć do podłogi, żeby je przy okazji rozciągać. I teraz bardzo ważne, żebyście wykonali ruch z tych bioder. To jest teraz to, o czym mówiłam w poprzednim odcinku, żeby te biodra ściągnąć tak do góry i do tyłu, żeby poczuć rozciąganie mięśni w dolnej części pleców. I znowu przy wdechu nie wyginamy kręgosłupa bardziej. Jesteście w pozycji swojej neutralnej, czyli już mamy to wygięcie kręgosłupa, a przy wydechu tu się koncentrujemy na ruchu z bioder. Pilnujemy, żeby nam ta głowa nie uciekła między ramiona, bo to oznacza, że ruch jest z górnej części ciała, a nie z bioder. Także nawet jeżeli ten ruch jest minimalny, po prostu dosłownie przechylacie te biodra na 1 mm albo prawie wcale nie czujecie, to lepiej tak, niż żeby ciało wykonało ten ruch z innej części ciała. Także kilka takich powtórzeń. Wdech, pozycja naturalna kręgosłupa. Przy wydechu pracujemy z bioder. I będziecie czuli, że te mięśnie brzucha się ściągają. One są teraz aktywne i poprawia się ich kondycja. Będą mocniejsze. Na początku możecie nie czuć nic, ale po pewnym czasie będziecie nawet mogli świadomie jeszcze bardziej mięśnie brzucha ściągnąć. Zróbmy jeszcze 5 powtórzeń. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dopasujcie ten ruch do własnego oddechu. Jeżeli ktoś ma dłuższy oddech, dopasować. Przy wdechu pozycja naturalna, przy wydechu ruch z bioder. Ostatni raz, wdech i wydech. Najlepiej kontrolować ułożenie tego kręgosłupa w odcinku dolnym w pozycji leżącej na plecach. Kładziemy się na plecach, no i ten wasz łuk będzie duży. Tu swobodnie włożycie całe ramię pod spód, może nawet dwa.
W tym samym czasie, bo ten łuk jest większy niż powinien być. Więc co teraz robimy? Przy wdechu biodra są w tym samym ułożeniu, także pilnujcie, żebyście jeszcze bardziej nie wyginali tego kręgosłupa, żebyście nie wypychali brzucha do góry, tylko trzymajcie go w tej pozycji. Unosimy ramiona. Jeżeli poczujecie, że ten brzuch nam ucieka do góry, wykrzywiamy ten kręgosłup jeszcze bardziej, to ramiona trzymajcie wyżej, bo nie chcemy tego pogłębiać. A przy wydechu znowu ruch z bioder i dociągamy kolano. Na razie to będzie tylko jedna noga, powiedzmy, że nasza prawa noga. I znowu wdech i wydech. To dociąganie nogi ułatwia nam ruch miednicy. Wdech i wydech, bo przy dociąganiu nogi już biodra ustawiają się automatycznie. Wdech i wydech. I znowu, jeżeli ta noga jest tutaj, to ok. Ona tu będzie na początku, bo te mięśnie właśnie waszego dolnego odcinka pleców i być może nawet pośladki mogą być zbyt przekurczone. Wdech i wydech. Może jeszcze 5 powtórzeń. Wdech i wydech. Świetnie. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Jeżeli będziecie czuć, że te mięśnie się naciągają i już ta pozycja nie jest wygodna, to albo zrobić sobie przerwę, a już obowiązkowo coś miękkiego podłóżcie. Także nie ćwiczcie bezpośrednio na podłodze, nawet jeżeli to jest wykładzina, warto sobie podłożyć ręcznik czy koc, tylko nie zwinięty w rulon, tak bardziej tutaj na całą tą dolną część ciała, żebyście mogli ten ruch miednicy wykonać. Także zmienimy nogę, wdech, znowu ramiona, unosimy i przy wydechu staramy się, jeżeli kolano jest zbyt blisko na tyle, to złapać i dociągnąć. I znowu wdech, unosimy, trzymając nasze biodra w tej samej pozycji, żebyście tutaj nie wyginali tego kręgosłupa. Mam nadzieję, że to widać. Teraz próbuję za bardzo wygiąć, a trzymam teraz, czyli mimo, że te mięśnie brzucha są troszkę rozciągnięte, to ja nie pogłębiam tego. Unoszę te ramiona i te mięśnie brzucha są w tej samej pozycji, w tym samym ułożeniu. A tu się bardziej skupiam na tym ruchu. Dociągnąć nogę do siebie, bo wtedy mamy biodra dobrze ułożone i pozwala nam tu rozciągać tę dolną część pleców. I jeszcze 5 razy wdech i wydech. Świetnie. Wdech I wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Teraz obie nogi razem. Możemy sobie je skrzyżować, możemy sobie oprzeć dłonie, albo jeżeli nogi są dużo bliżej, możemy objąć całość ramionami. Ale jeżeli unosicie głowę, barki ciągniecie do góry, to lepiej położyć tylko dłonie. My nie chcemy żadnego napięcia tutaj w górnej części ciała. Górna część ciała jest rozluźniona i my rozciągamy dalej dolną część pleców, biodra i pośladki. I teraz, jeżeli ta lordoza jest rzeczywiście bardzo głęboka, to bez ruchu. Pozostajecie po prostu bez żadnego ruchu. Jeżeli czujecie, że te mięśnie nie są aż tak napięte, można spróbować pokołysać się na boki, ale wiem, że niektórzy będą mówić, że jest to niewygodne, bo te mięśnie są tak spięte, że po prostu jest ból przy tym ruchu na boki. Także znowu albo tylko trzymać w tej pozycji, bo one się wtedy rozciągają, podłożyć sobie poduszkę czy koc, tylko nie zrolowany, bo my chcemy dociągać ten odcinek lędźwiowy do podłogi, a w późniejszym czasie, kiedy już te mięśnie rozciągniecie i nie będzie sprawiało to żadnego dyskomfortu, możecie się powoli zacząć kołysać na boki. To jest też bardzo dobre ćwiczenie później, szczególnie jeżeli będziecie się już w stanie kołysać na boki, to jest dobre ćwiczenie na mięśnie brzucha, przede wszystkim na boczne mięśnie brzucha. To ćwiczenie wygląda banalnie, ale ono jest bardzo dobre, tylko trzeba je wykonywać takim spokojnym, płynnym ruchem. Jeżeli jesteśmy w stanie przechylić się na bok i powoli wrócić do pozycji wyjściowej, to znaczy, że mięśnie brzucha są mocne, czyli nie wychylamy się za mocno, jeżeli musimy się podeprzeć ramieniem, żeby wrócić do pozycji wyjściowej. Także to jest ćwiczenie właśnie dla osób z lordozą, ale w zależności od tego, jak bardzo ten kręgosłup jest wygięty, jak duża jest ta krzywizna, to albo jesteście w pozycji bez ruchu, albo już jesteście w stanie lekko kołysać się na boki. Im bardziej się mięśnie rozciągną, tym będziecie w stanie bardziej się tutaj na te boki przechylać. Staram się oddychać płynnie z oddechem, z ruchem, czyli znowu wdech na jedną, wydech na drugą stronę, albo tylko w pozycji bez ruchu.
Następnym ćwiczeniem jest ta sama pozycja, nogi są dalej skrzyżowane. Dłonie mamy tutaj wzdłuż ciała, blisko siebie i próbujemy tylko unieść nogi. Jeżeli te nogi nam się przesuwają do przodu, to znaczy, że mięśnie tylne pleców, pośladków już nie są w stanie się bardziej rozciągnąć i ciało musi zareagować i adaptacja wygląda w ten sposób, że te kolana nam uciekną i wtedy będzie szło na lędźwie, a my chcemy ten odcinek rozciągać, czyli unosimy nogi tylko do momentu, kiedy kolana są w tej samej pozycji. One nie mogą się przesuwać od nas do przodu, tylko są tak samo ustawione. Wdech, kiedy mamy ugięte kolana, stopy nisko i wydech, kiedy unosimy obydwie nogi. Wdech i wydech. Może jeszcze 5 powtórzeń, jeśli możecie. Zawsze pamiętajcie, na początku, szczególnie dla osób z takim naprawdę mocnym, głębokim wygięciem w tym odcinku lędźwiowym, po kilku ćwiczeniach już możecie czuć, że mięśnie są zmęczone, także nie forsujcie za bardzo, ok? Powoli, z minimalnym wysiłkiem, <laughs> ale powtarzać te ćwiczenia. Na początku raz w tygodniu, później 2 razy w tygodniu, zależy jaka będzie reakcja tych mięśni po ćwiczeniach. Pamiętajcie, 2 dni po ćwiczeniach to jest ten czas, kiedy dopiero wychodzi na jaw, czy ćwiczyliśmy za dużo, czy ćwiczyliśmy na odpowiednim poziomie. Świetnie. Ważna rzecz, szczególnie dla osób z lordozą, w sumie dla wszystkich, ale już naprawdę lampka powinna się zapalać, w jaki sposób wstają z leżenia osoby z lordozą, bo wszystko idzie na plecy. Tu nie jesteśmy w stanie tych mięśni uaktywnić, więc pójdzie nam na plecy, pójdzie nam na kark. Więc przekręcamy się zawsze na jeden bok najpierw, powolutku. Rano, kiedy się obudzicie, nie zrywać się jak sprężyna z łóżka, tylko też na bok. Poleżeć chwilę z 1-2 oddechy, podpierając się jedną dłonią, powolutku wstajemy. To jest ten bezpieczny sposób zmiany pozycji ciała z leżącej na siedzącą. Z siedzącą na leżącej. Kolana do siebie, schodzimy na łokcie, dociągamy nogi do siebie i powoli rolujemy resztę pleców na podłodze. W taki sposób, pamiętajcie, zmieniamy ustawienie ciała, bo inaczej pójdzie nam właśnie w plecy i pójdzie nam w kark. Że jeżeli ktoś często ćwiczy, to będzie czuł właśnie to w tych częściach, bo one są najbardziej właśnie narażone na obciążenia.
Także to tyle na dzisiaj. Tak jak mówię, z minimalnym wysiłkiem, ale z maksymalnym zaangażowaniem, czyli naprawdę starajcie się te ćwiczenia robić systematycznie i skupiajcie się na tych ćwiczeniach, bo też dodatkowym elementem jest to, czy wykonujemy te ćwiczenia świadomie. Można odklepać i nic z tego nie będzie, a można zrobić 5 powtórzeń i naprawdę będziecie czuli różnicę. Musicie czuć, że pracują właściwe mięśnie, ale mam nadzieję, że na tyle Wam to tu wszystko wyjaśniam, że nie będzie tutaj żadnych niewiadomych, czy na pewno ćwiczę te mięśnie, czy nie. Jeżeli cokolwiek jeszcze jest niejasne, nie jesteście pewni, to proszę piszcie, bo to wszystko, co jest na tym kanale, jest dla Was, dla Was, dla Was, dla Was. Robię to z myślą właśnie, żebyście byli w dobrej formie i żebyśmy ćwiczyli, byli zdrowsi, byli szczęśliwsi. Także z minimalnym wysiłkiem, z maksymalnym zaangażowaniem. Dajecie kciuki, <laughs> subskrybujecie, wysyłajcie linki znajomych, niech też próbują, bo ważne jest, żeby ćwiczyć, ale ćwiczyć prawidłowo i być świadomym, czy są jakieś właśnie zmiany, takie odchylenia od normy, że tak powiem, i co zrobić, żeby to skorygować, bo niewłaściwe ćwiczenia mogą też pogorszyć naszą sytuację z postawą, z ustawieniem kręgosłupa, a od niego się wszystko zaczyna. Także to tyle na dzisiaj.